Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj będzie taki temat o tak zwanej patodeweloperce. Yy, osoby śledzące mój kanał od dłuższego czasu wiedzą, że takie różne filmy czasami się pojawiają na moim kanale, nie tylko z samej roboty, ale też z wyceny. Yy, jeżeli chodzi o remonty mieszkań, wyceny poszczególnych etapów pracy, czy o położenie gładzi, gresu i tak dalej. Jeżeli ktoś jest zainteresowany i jest ciekawy po prostu, jak to mi cenowo wychodzi, to zapraszam do poprzednich filmów. Tak jak mówię, dzisiaj będzie to trochę o, te, o tak zwanej tej patodeweloperce. W branży jest to może niedługo, dla niektórych będzie długo, dla niektórych krótko. Będzie ponad pięć lat, niedługo, no chyba trzech czy czterech miesięcy, jak tak działam sam na własną rękę, brakuje do sześciu lat. Z kilkoma deweloperami miałem okazję rozmawiać, albo widziałem po prostu, co się na terenie budowy dzieje, jak wyglądają te odbiory mieszkań, jak to wszystko wygląda. I powiem wam po prostu przez te pięć lat, co, ja tam, co tam się udało, zdarzyło zaobserwować. Oczywiście deweloper deweloperowi nie jest równy, dlatego nie można wszystkich, za, tak jak to się mówi, do, wrzucać do jednego wora, no ale po prostu powiem wam, jak to mniej więcej wygląda. I też bym chciał, żebyście pisali w komentarzach, co wam się udało, jak, jak, jak wy to obserwujecie, jak macie, jakie macie zdanie na ten temat, czy jak, jak ewentualnie musicie, musieliście zgłaszać ewentualne poprawki do deweloperów, jak to wszystko u was wyglądało, odbiory mieszkań, czy po prostu było tak jak w umowie, czy musieliście się prosić, albo czy sprawa się też w sądzie się toczyła, bo tu różnych sytu- o różnych sytuacjach słyszałem. Powiem wam takie najbardziej ciekawe, jakie udało mi się zaobserwować i, i które, które po prostu zapamiętałem. Jakiś czas temu też miałem okazję wykończać bliźniaka. To było w sumie chyba trzy czy cztery takie bliźniaki mi się trafiły, że miałem połówkę do wykończenia. No wiadomo, nie, w, był też taki bliźniak w Władysławowie, na terenie, na terenie Rumi, Redy i tak dalej. Może wiadomo, że deweloperów może wam tutaj nie będę podawał, bo to nie chcę kogoś oczerniać, po prostu powiem wam, jak to wszystko wyglądało. Na przykład działo dwóch deweloperów kupili, działali, po prostu mieli takie, jakby powiedzieć, jakby, jakby to powiedzieć, w spółce, tak? Jeden deweloper stawiał załóżmy pięć bliźniaków, drugi, drugi deweloper na tych samych działkach stawiał drugie pięć. I tak samo jak z obserwacji, tak? I, i, i z rozmów z tych firm, z, z, z którymi oni współpracują, czy też o, jeżeli chodzi o kostkę brukową, o ty, tynkarzy, osoby, które wykonywały gładzie i tak dalej. Tak jak mówię, na przykład podam wam taki prostą, prost, prostą sprawę. Jeden deweloper stawiał, przykładał się do tego, wiem, że kupował y, materiały z takiej wyższej półki, nie, nie oszczędzał na materiałach, robił po prostu tak, żeby to wszystko wyglądało dobrze. I, i druga ważna sprawa, jedyny deweloper przez te sześć lat, z którym miałem do czynienia, oddawał y, domy w terminie, albo i nawet przed terminem, bo zazwyczaj wiecie, jak są opóźnienia trzy, pięć, siedem miesięczne, albo nawet dłużej, albo czasami deweloper, deweloperzy umywają ręce, albo zganiali po prostu, wymówki takie były, że był ten COVID i tak dalej, jakieś tam aneksy domowe, te, te kary wtedy ich nie dotyczyły, mogli to jakoś prawnie obejść. No, jeżeli chodzi o te opóźnienia, to za chwilę wrócimy do tego tematu. Kolejny temat to było na tej samej budowie, że deweloper później sam mi o tym powiedział, że zaczął stawiać po prostu domy, a jeszcze nie miał pozwolenia na budowę, tak? Załóżmy, miał pozwolenie na początku na, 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 na dwa domy bliźniacze, a stawiał na przykład cztery czy pięć, a, a w międzyczasie czekał za pozwoleniem, a mógłby też tego pozwolenia nie uzyskać, nie wiadomo nigdy, co by się stało, albo po prostu mogłaby też jakaś kontrola być, no różne są sytuacje. Naj, najdziwniejszy temat, jaki mnie zadziwił, woda, którą, którą deweloperzy używali podczas budowy, no bo wiadomo, że woda jest potrzebna, bez tego się nic nie da zrobić. Się okazało, że byli podłączeni gdzieś na lewo do wodociągu i sprawa wyszła później po jakichś paru miesiącach dobrych. Ktoś się gdzieś dopatrzył, czy ktoś gdzieś może zadzwonił, kogoś, nie wiem, czy to była jakaś skarga, czy po prostu sami doszli do tego, gdzieś z innego licznika to doszło, że to zużycie było większe. Sprawa miała być jakoś, yy, wiem, że na chwilę obecną to już się ciągnie w sądzie, ale sprawa miała być, sprawa miała być załatwiona polubownie. Nie była jakaś tam duża kwota, po prostu dwa czy trzy tysiące złotych to miał, miał deweloper zapłacić, żeby to, yy, po, koszty pokrycia tej wody zużycia, ale stwierdził, że tego nie zapłaci i jakoś tam się ciągnie w sądzie, nie wiem, jak to się skończyło. No po prostu przyszedł pan z wodociągów, zaczął jakieś tam pomiary robić, liczyć. Yy, widział, że piece, bo tam było ogrzewanie gazowe, piece chodziły, woda, yy, instalacja była wodą już wypełniona, bo to już był okres grzewczy się zaczynał, no i co się wydało. Zaczął chodzić po wszystkich budynkach, bo niektóre już były odebrane, niektóre były jeszcze w trakcie budowy, no i widział, że ta woda jest tam, niektórzy trochę kombinowali, że chcieli tego jakoś tą sytuację załagodzić, że niby deweloper w baniakach wodę przewoził i tak dalej, ale koniec końców wyszło tak, że wyszło jak wyszło, sprawa jest w sądzie, zobaczymy, jak to się skończy. Też sam jestem ciekawy, może, może się dowiem, bo mam do jednego z tych deweloperów mam kontakt, którzy tam chodzili. Też miałem takie sytuacje, że proponowali mi jakieś tam współpracę, żeby na przykład w układzie wykonywał coś, ale jak ja widziałem po prostu, co się na tych budowach dzieje, to po prostu wolałem zrezygnować, bo nie chciałbym się, za przeproszeniem, w coś pierdzielić. A różnie mogłoby się to skończyć, a szkoda, a po co sobie robić jakieś dodatkowe problemy. Teraz może powiem kilka słów o tych opóźnieniach. Zawsze deweloper wam powie, że mieszkanie na przykład odbieracie w lutym przyszłego roku, odbiór jest przewidziany na połowę czy tam koniec lutego, a się okazuje, że A się okazuje, że to jest trzy miesiące, później pięć albo siedem miesięcy. Mam takiego znajomego, który był pewny, że o, ja, dos-, ja w kwietniu odbieram mieszkanie. Mówię, nie bądź tego taki pewny, mówię, bo nie chcecie tutaj, nie chcecie tutaj po prostu straszyć, ale nic, ale znam takie sytuacje, że deweloper, no zawsze, deweloper zawsze wam powie to, czego chcecie, co chcecie usłyszeć, tak? Powiem wam, że będzie na pewno odbiór w lutym czy tam w marcu. Miał być, u tego znajomego miał być odbiór w kwietniu, a dopiero odebrał mieszkanie półtora miesiąca temu, także widzicie, jak to wszystko wygląda. Oni zawsze tam niby mówią jakieś kary umowne, ale oni mają takie umowy skonstruowane, że zawsze coś tam, jakieś aneksy sobie później robią, przekombinują, to mają swoich dobrych prawników. No wiadomo, że deweloper i tak zawsze wyjdzie na swoje. Nie patrzcie na to, że to wam deweloper obieca, że wyjdzie wszystko w terminie, a później zawsze, zawsze jest inaczej, tak jak mówię, że przez te, przez te prawie sześć lat, jak działam w branży, to tylko raz mi się zdarzyło, że słyszałem, że deweloper oddał w terminie. A druga sprawa, jeżeli po odbioru budynków mają wchodzić kolejni wykonawcy, na przykład jak ja, czy od gładzi, czy od łazienek, macie na przykład roboty ustalone na parę miesięcy do przodu, wystarczy, że jeden deweloper ma przesunięcie dwa trzy miesiące, wtedy musicie kombinować niektóre zlecenia z późniejszych, późniejsze musicie wciskać na, na, na wcześniejsze terminy, ale nie zawsze się też to da zrobić, tak? Wystarczy, że macie przesunięcie jeden miesiąc, na przykład macie mieć odbiór mieszkania, miał być w lutym, a jest w marcu, no i macie miesiąc lukę, musicie, musicie czegoś szukać, a się okaże, że ma, trafi wam się większe zlecenie, którego nie jesteście w tym stanie w miesiącu zrobić, no i wtedy robią się problemy, tak? I wtedy ciężko to wszystko jest pogodzić, no i wtedy masa problemów wychodzi, bo jeżeli chodzi o to, czy ma wziąć płytkarz, wejść, czy spachlarz i tak dalej. Yy, jakiś czas temu też filmy na moim kanale się pojawiły, jak wykończałem, czy wykończałem, to były same gładzie do zrobienia, to było w Redzie, koło akwaparku, może ktoś zna te okolice, te największe dwa budynki, tam nie wiem, czternaście czy siedemnaście pięter tam dokładnie było, ale mniejsza z tym. Wchodziłem do mieszkania, pierwsze co zobaczyłem, że drzwi yy, zamknęły się za mną samoczynnie, myślałem, że może gdzieś jakiś przeciąg, a się okazało, że drzwi były tak zamontowane, nowe drzwi wejściowe do mieszkania, bo to nowy, nowy, nowy wieżowiec od dewelopera odebrany, mieszkania i tak dalej, to było chyba siódme piętro, jak dobrze pamiętam. I po prostu drzwi się samoczynnie zamknęły i się okazało, że ościeżnica trzy centymetry odchodziła od pionu. Yy, rozmawiałem wtedy z właścicielem mieszkania, czy oni wiedzą, co z tymi się drzwiami dzieje i czy gdzieś to zgłaszali, to powiedzieli, że za, za, zgłosili to do dewelopera, a deweloper powiedział po prostu, że to jest ze względu na bez, <laughs> ze względu bezpieczeństwa, że drzwi się samoczynnie, samoczynnie za, zamykają, tak samo było z oknami, jedno okno się domykało prawidłowo. Wiadomo, że jeżeli są drzwi i okno prawidłowo otwarte, yy, przepraszam, prawidłowo osadzone, to nie mają prawa się samoczynnie zamykać. No wiadomo, że jakiś tam jest mały odchyłek, to może ktoś by na to uwagi nie zwracał, ale jak macie trzy centymetry, tak jak w przypadku drzwi, drzwi się nie domykają, no to już jest problem, tak, bo przy, wchodzi, wejdzie, przypuśćmy, otworzycie drzwi, za wami ktoś wchodzi, drzwi się zamkną, paluchy przycięte w ościeżnicy, tak, czy połamane nawet, no bo w takiej sytuacji.
A te drzwi były dosyć większe, masywne, to nie były jakieś takie zwykłe, najtańsze drzwi. No ale po prostu ktoś się do tego nie przyłożył. Później miałem, wiem, gładzią obrabiać wnęki okienne, to się wszystko sypało, bo tam były jakieś poprawki. Właściciel mieszkania właśnie mówi, że tam było zgłaszane, bo tam były jakieś yy, garby, nie garby nad tym oknem. Nie było to dobrze zaciągnięte, po prostu ktoś to wyrównał, nie gruntował wcześniej powierzchni. Coś tam było wyszlifowane, później było zaspachlowane tynkiem, to wszystko i tak trzeba było zdrapać. No i wiadomo, że dużo ludzi po prostu takie, takie usterki mniejsze czy większe odpuszcza, bo po prostu szkoda im nerwów, bo deweloper powiedzmy ma jakoś tam w umowie było, nawet mi pokazywali tą umowę właściciele, że jest chyba trzy cztery miesiące, mają na ewentualne poprawki, no to wiadomo, że to może się ciągnąć, a każdy chce już mieszkać, nie będzie później, jak już macie mieszkanie wykończone na gotowo, żeby ktoś tam wam futryny wykuwał i, i poprawiał drzwi, tak, bo nikt wam nie, na to nie będzie patrzył, czy coś uszkodzi ścianę, jak macie pomalowane i tak dalej. No niestety tak to wszystko wygląda. Jestem ciekawy też waszych opinii, co, co myślicie o takich filmach na moim kanale. No i co, myślę, że powoli będę kończył i piszcie w komentarzach, jak wy, jakie ewentualnie wy mieliście sytuacje z deweloperami, jakie były u was opóźnienia w odbiorze mieszkań, czy mieliście problem z elektryką, z hydrauliką, bo różne sytuacje się, yy, różne sytuacje można spotkać. Jeżeli ten film będzie się cieszył jakąś tam oglądalnością, będziecie ciekawi takich materiałów, to myślę, że raz na jakiś czas postaram się coś takiego nagrać innego niż zawsze, bo już niejednokrotnie też powtarzałem, że mój, chcę, żeby po prostu mój kanał był trochę inny niż, inny niż wszystkie. Wiadomo, że temat budowlanki będzie cały czas, czy też z roboty, czy ewentualnie jakiś temat o deweloperach, o elektryce i tak dalej, ale nie będzie to po prostu filmów samej roboty, tylko różne te, y, filmy tema tematyczne, tak jak związane z deweloperką, z budową, ewentualnie z kostką brukową, bo też mam zamiar, jak już kupię sobie tą lepszą kamerę, nagrywać jakieś filmy z ekipami, ile działają na rynku i tak dalej. Coś, coś sądzicie też o takich filmach. Piszcie w komentarzach, jak wiecie, staram się na wszystkie komentarze odpowiadać. To myślę, że na dzisiaj to będzie wszystko. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.